Czy wiecie, która z nas panuje nad powietrzem? Kto królową ognia jest? Czy wiecie, której z nas jest posłuszna woda? Kto nad ziemią władzę ma? Która? Uciekaj, bo nadchodzą nowe czasy. WITCH to my, a w nas potężna jest moc. Ratujemy świat przed złem i nikt nie przeszkodzi nam w tym. Nie przeszkodzi WITCH, WITCH, WITCH. Odmienimy świat, o tak, by już na zawsze bezpieczny był.
WITCH. Czarodziejki. Labirynt.
Lordzie Cedricu, żądam dobrych wieści.
Znalazłem punkt przemiany między Meridianem a ziemską księgarnią. Ten sklep to idealna przykrywka do poszukiwań.
Kiedy odnajdziemy moją siostrę, musimy stopniowo zdobyć jej zaufanie, aż wpadnie w naszą zasadzkę.
Myślę, że docenicie czas poświęcony na zgłębianie.
Pochodzenia mitów.
Tak, dziękuję. <laughs> A teraz wasze wypracowania. O, wielkie nieba! Niektórym poszło lepiej, niż się spodziewałem, ale innym poszło fatalnie.
Straciłam przytomność przy trzeciej żonie Zeusa. A? To moje okropne pismo? To na pewno moje? Dostałam czwórkę? To znaczy, że z następnego mogę dostać mierny i tak zdam.
No nie, ja też!
Terani, porozmawiamy po lekcji.
Co mi pan poleca?
Pośpieszyć się, mam innych klientów.
Żona prosiła o wodę bez lodu.
Niech poczeka, aż się rozpuści. Nie wytrzymalibyście dnia w Meridianie.
Meridianie?
Może to któraś z tych eleganckich restauracji.
A kurczak po seczuańsku?
Taki jak ten, ale mamy więcej.
A, Kalebie. Możesz zrobić sobie małą przerwę.
Jasne. Zawsze tak się zachowują?
Jestem bardzo rozczarowany, że nie oddałaś wypracowania.
Co takiego?
Skoro nie zdążyłaś na czas, trzeba było poprosić o... No wiesz, to coś, o co się prosi w takim przypadku.
Oddałam je dzień wcześniej. Było o Tezeuszu i Minotaurze.
Przedłużenie!
Mam je w komputerze. Mogę je panu przesłać.
Termin jest ostateczny. A teraz w każdym razie dostajesz jedynkę.
Jak to zrobiło?
Nie wiem, jak to zrobiło. Wiem tylko, że ta maszyna zrobi identyczne mapy zamku Fobosa dla moich dowódców. Kiedy skończę kopiować, krewetkowe danie dnia. Co się stało? Za duże, żeby ukraść?
Jeśli to nie profesor Collins jest bestią, która mieszka w Heatherfield, to kto? Bestię w ludzkiej postaci można ujawnić przez dotyk serca Kondrakaru. Mam chodzić po mieście i dotykać wszystkich kryształem?
Zgubił wypracowanie.
Terani, ubolewamy nad twoją stratą, ale świat opanowały potwory. Skup się!
Szuka jednej z nas.
Tego nie wiemy.
Żartujesz. Szuka dziewczyny w naszym wieku. Potrzebuje opiekunki do dziecka.
Może jedna z nas to jego zła wnuczka. Widziałam taki film. Dziewczyna była z piekła rodem.
Musiał je zgubić. To jedyna możliwość.
Dziewczynki, Will ma dodatkowe zadanie z matematyki.
Mamo, pani Rudolf nic mi nie zadawała.
Ja ci zadałam. Widziałam twoje oceny.
Pomocy!
No dobra, mała kreska między liczbami to odejmowanie.
Dlaczego właśnie tutaj nie mają książek w centrum handlowym albo w bibliotece?
Bo tam nie ma przystojnego właściciela.
O czarnych oczach i diabolicznym uśmiechu.
Może jeśli pójdę śladami Puddingtona, znajdę je w krzakach albo na krawężniku. Tam są jakieś papiery.
Dzień dobry. Gdzie są szkolne podręczniki?
Niestety wszędzie. Są też na zapleczu. Wciąż się urządzam.
O, ja też. <laughs> Jestem Cornelia.
Elian Brown, cześć.
Rick Hoffman. Wybaczcie ten bałagan, to potrwa, zanim zrobię tu porządek.
Dobrze wiem, jak to jest.
Stary sklep, nowe muchy.
Dziewczyny, chodźcie tu!
No cóż, lepiej poszukam książki do historii. Choć i tak to nic nie pomoże. Średniowiecze jest takie nudne.
<laughs> Cornelia jest moją przyjaciółką.
Super wygląda z tym kucykiem.
A, Korni, zobacz litery na tej książce.
Miałaś tak do mnie nie... O rany.
To meridiańskie graffiti.
Ciekawe, czy w środku są te same litery.
Dziewczyny? I nie ma dziewczyn.
Hej! Cornelia!
X równa się 12. Więc prawidłowa odpowiedź to x równa się y do kwadratu? To nie matma, tylko ortografia. Ha! Czy w żabim świecie też jest matma? Przyda się do liczenia 100 tysięcy dzieci. Choć większość zjedzą kaczki. O, wy też coś poczułyście?
Nudę?
Ja tak.
Czy to przejście było przedtem takie duże?
Oho, popsułam księgarnię. Ja tylko dotknęłam.
O!
O, wiem, że to oczywiste, ale spadajmy stąd!
To nie jest nasz świat. O nie, o nie! Do tyłu? Dwa razy w prawo.
Czemu?
Bo dwa razy skręciłyśmy w lewo. O, to labirynt! Jak u Tezeusza i Minotaura.
Mam z tego czwórkę.
Cii, mądrzy się.
O.
Nie możemy tu zostać. Ale zgubimy się, jeśli czegoś nie wymyślimy. Cornelio, daj mi twój sweter.
Jak znajdziemy drogę, zostawiając tu mój sweter? O nie, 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 nie. Nie możesz, nie mój sweter!
Pierwiastek kwadratowy nudy równa się sumie nudnej nudy. A? Blank!
Kłopoty, chodź!
A, to pewnie punkt przemiany. Blankowi wydawało się, że dziewczyny znikły.
Czy to działa w obie strony? Mogą wrócić?
To zależy, co jest po drugiej stronie. Bez ciebie i serca są bezsilne.
Ten stek upuszczono na podłogę. Skąd mogła to wiedzieć?
Kalebie, mamy problem.
Dziewczyny i po dziewczynach.
I po co wieszałam go co wieczór na ręcznie rzeźbionym wieszaku? Co właściwie znalazł ten Tezeusz w labiryncie?
Potwora z głową byka.
<laughs>
Gdzie w księgarni?
Blank mówił, że z tyłu. Gdzie?
Nigdzie, w tym problem.
Gdzie nie było dziewczyn?
Wszędzie nie było.
Co jest?
Ja tylko... O?
Blank patrzył tu, potem tam. A, gdzie Kaleb?
Chyba tędy.
O, szłyśmy tam.
I tu też. O, ten, kto przeczytał te książki, ma już doktorat ze zoologii.
Nie wolno tu wchodzić. Chodźcie.
Co jest na drugim końcu?
Zapewne bardzo nieszczęśliwa Cornelia. Strażniczki, gdziekolwiek jesteście, odnajdę was.
Ty!
A! Uciekaj!
Nie, nigdy!
Szybko!
Buntownik i strażniczka.
Reszta musi być blisko.
Wyślij tropiciela.
Jedzenie jest wspaniałe, ale nie zjemy wszystkiego.
Kiedy usłyszeliśmy, że są tu strażniczki, każdy coś przyniósł. Dlaczego przybyłyście tu z ziemi w ludzkiej postaci?
Pewnie nie uwierzysz, ale szukamy książki do historii.
Doleję wam jeszcze.
Czemu nikt inny nie je?
Heilin, to chyba wszystko, co mają.
A ja się martwiłam o moje wypracowanie.
Gdy Fobos objął tron, na tej ziemi zgasło światło. Mężczyzn uwięziono, nasze zbiory zabrano. Nie mamy nic własnego, oprócz snów. Pracując na zamku, słyszę różne rzeczy. Mówią, że Fobos ma siostrę, tam po drugiej stronie.
Wow, siostrę?
Prawowitą następczynię tronu. Ona nie wie, kim jest, ani że nie urodziła się na ziemi.
Więc to żadna z nas.
Gdybyście mogły znaleźć ją pierwsze. Wiele lat cierpimy pod rządami Fobosa, zmuszani do pracy na zamku, w stajniach, w kopalniach. Wciąż mamy nadzieję, ale czasem myślę, że to złudna nadzieja.
Znajdziemy ją i sprowadzimy tutaj. Obiecujemy.
Czegoś nie rozumiem. Po co Fobos szuka kogoś, kto ma go zastąpić? Nie to chciałam zobaczyć.
Tropiciel! Uciekać!
Myślisz, że nas tu znajdzie?
Z takim nosem znajdzie nas nawet w Chinach.
Nie możemy ciągle biec! Musimy wejść na górę!
Skąd wiemy, że to nie pójdzie za nami?
Nie wiemy!
Nie sięgnę!
Ciągnij!
Przecież ciągnę!
Dobry piesek, zły piesek.
Gdzie teraz?
Możemy skoczyć na następne drzewo, tylko niższe.
Tu jesteśmy bezpieczne. Chyba.
Zaraz będziesz mieć niższe drzewo.
A ja się martwiłam o swój sweter.
Strażniczki, łączcie się!
Woda!
Ogień!
Ziemia!
Powietrze! Will, jak nas znalazłaś? Jak? Prowadzą tu zaślinione ślady od samego zamku. Uwaga! A! Pomocy!
Woda!
Nieźle. Podrzucić cię do portalu?
Dzięki, nie trzeba.
Spotkałyśmy tutejszych ludzi. Pomogli nam wyjść z zamku.
Cały czas myślę o tym, jak strasznie im się tu żyje.
Oddali nam swoje jedzenie.
To dobrzy ludzie. Nie martwcie się. Będziecie miały szansę się odwdzięczyć.
Hej, Cornelia! Gdzie wczoraj znikłaś? Zostawiłaś mnie w sklepie.
O, Elion, przepraszam, myślami byłam w innym świecie.
Często ci się to zdarza. Jesteśmy przyjaciółkami, czy nie?
No pewnie. Chodź, stawiam ci pączka.
Wiesz, że nie jem pączków.
Tak, ale sprzedaje je niezły przystojniak.
Zaczekaj!
Przepraszam,
Za co?
że zrobiłam tyle szumu o głupie wypracowanie i że prosiłam dyrektorkę, żeby pana zwolniła.
A ja przepraszam, że schowałem twoje wypracowanie do lodówki i przyniosłem szynkę do szkoły. Proszę. Doskonała praca, a twój opis labiryntu jakbyś widziała go na własne oczy.
Tak jakby.
Podać pani kartę dań? Ech, blank.
Na zlecenie Jetix i Z-Tekst. Tekst polski Agnieszka Klucznik. W polskiej wersji wystąpili Izabela Malik, Magdalena Korczyńska, Anita Sajnóg, Radosław Kaliski, Konrad Ignatowski, Ziemowit Pędziwiatr, Ireneusz Załóg. Montaż Norbert Rudzik. Udźwiękowienie Zbigniew Malecki.